Jak możecie zobaczyć, za mną moje mieszkanie opanował kompletny chaos. Potrzebuję resetu. Wszystko jest wszędzie, nie mogę się odnaleźć. Jestem zasypana toną kartonów. Ale to wszystko przez to, że remont właśnie dobiega końca, więc w końcu będę mogła posprzątać i ogarnąć swoje mieszkanie. Dlatego dzisiejszy film poświęcę właśnie na reset. Chcę zacząć od nowa. Chcę wszystko sobie poukładać, posprzątać i w końcu chcę znów cieszyć się czystym, porządnym mieszkaniem, a nie wiecznym bałaganem. W ogóle spójrzcie na mnie, jak ja wyglądam. Nic tu nie gra. Zrobiłam sobie maseczkę na twarz, bo potrzebuję chociaż takiego glow-upu, żeby chociaż trochę poczuć się lepiej. Pokażę Wam, na czym przed chwilą stała moja kamera. Myślę, że zacznę od wyrzucenia wszystkich kartonów. Myślę, że to zrobi największą robotę, bo te kartony tutaj wszystko zagracają. To już jest i tak mała ilość kartonów, bo wcześniej było ich mnóstwo. Tutaj normalnie był cały stos praktycznie do tej wysokości składanego łóżka kartonów. Ja to stopniowo wszystko wynosiłam, no ale jeszcze cały czas przybywa nowych i cały czas muszę je wyrzucać. Zapomniałam się i chciałam iść z tą maseczką na twarzy do kosza na śmieci, ale chyba jednak zdejmę, żeby nie wystraszyć sąsiadów.
Jeszcze z czasów, gdy zamawiałam jedzenie przez różne aplikacje, takie, które dowożą jedzenie do domu, to mrożonki przychodziły mi zawsze w takich reklamówkach, które trzymają zimno i <laughs> mam ich bardzo dużo. Teraz nie mam za bardzo co z nimi zrobić, a szkoda mi ich wyrzucić, więc pomyślałam, że wyłożę sobie właśnie tymi reklamówkami tutaj szafę w korytarzu, tak żeby nic mi się nie uszkodziło. Tutaj dwie półki wyłożyłam też tą reklamówką, ale odwróciłam je na drugą stronę, tak żeby było tło białe, jednolite, żebym widziała, <laughs> co ja tutaj mam, bo gdy jest taki wzorzysty nadruk, to trudno potem odnaleźć takie różne drobne przedmioty, więc tak sobie tutaj zabezpieczyłam, bo tutaj jedna półka, no niestety tak mi się porysała, więc chcę to trochę ukryć i przy okazji zabezpieczyć, żeby już tak się więcej nie działo. Co ja tutaj mam? W tej torbie już od razu widzę, że to są akcesoria do robota kuchennego, więc to wyniosę do kuchni, wcisnę gdzieś na półkę i zajmę się tym później. Tutaj już widzę, że mam ubrania, które wystawiłam na sprzedaż, ale się jeszcze nie sprzedały. Albo może się już nigdy nie sprzedadzą, więc nie wiem, co ja mam z nimi zrobić. Czy mam je wyrzucić do takiego kontenera z ubraniami, czy mam je jeszcze trzymać? Więc muszę się zastanowić. Może jeszcze raz zrobię zdjęcia i wystawię jeszcze raz, jak się nie sprzedadzą. No to wtedy będę musiała się ich pozbyć. Tutaj mam taką szynę, która była w szafie i nie mam pojęcia, do czego ta szyna służy. No kompletnie nic sobie nie przypominam, żebym kupowała coś, co by potrzebowało czegoś takiego. Więc może to jeszcze zostało po poprzednich właścicielach, nie mam pojęcia. Ale mam wrażenie, że jak wyrzucę, to wtedy to się przyda i wtedy będę tego szukać. Tutaj mam jeszcze pozostałości poremontowe i listwy przypodłogowe, także to jeszcze będzie musiało tutaj stać i poczekać jeszcze na swoją kolej. W tej reklamówce widzę, że mam kurtki, więc to zaraz sobie rozwieszę tam do szafy w korytarzu. Już właśnie pozmywałam wszystkie półki, także mogę tam wkładać już.
Jest jakieś 2 godziny później i ten kącik wygląda o niebo lepiej. Na razie zostawiam sobie tutaj te wszystkie listwy, bo to jeszcze może się przydać. A tutaj został mi jeszcze obrazek. Mam nadzieję, że to się naprawi, bo tutaj w trakcie remontów to się gdzieś tutaj poniewierało i mi się cała ta ramka rozleciała. Tutaj na suszarce schnie koc, który wyprałam, żeby go odświeżyć. I kanapa prezentuje się tak. Tutaj z tyłu jeszcze schowany front, który czeka na swoją kolejność, żeby go zamontować. A ja teraz zdejmę firany, bo firany też po remoncie wymagają prania i odświeżenia, bo tutaj było mnóstwo kurzu i pyłu.
Zobaczcie na tą warstwę kurzu na parapecie. Mnóstwo się tego zebrało, mimo <laughs> tego, że ja ten parapet przecieram kilka razy w tygodniu. Sprzątanie na ten moment zakończone. Jak możecie zobaczyć, za mną jest dużo lepiej <laughs> niż było, ale to jeszcze nie koniec, będę musiała do tego wrócić później, ale w końcu można wejść do pokoju. Szafa w korytarzu też już powoli zaczyna się zapełniać. Fajnie poukładałam sobie tutaj rzeczy, które były tam. Czuję się dużo lepiej i od razu mi tak lżej, bo ja jestem osobą, która lubi, gdy rzeczy są poukładane na swoim miejscu. Gdy coś leży tam, gdzie ja nie lubię, to wtedy czuję, że moje życie się wali. <laughs> Może to jest zbyt dramatyczne, mimo tego, że wszystko jest okej, to taki bałagan daje mi jednak dużo takiego niepokoju, a gdy jest porządek, no to w końcu mogę odpocząć. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie tego filmu. Jeżeli Wam się podobało, koniecznie zostawcie subskrypcję, kciuka w górę. Pozdrawiam Was ciepło. Pa, pa!